Kolejnym gościem jest z nami piękna Ewelina. Ewelina, powiedz mi, co cię sprowadza dzisiaj na ten film? Kogo przyszłaś może wspierać tutaj?
To znaczy tak, ja chciałam wspierać wszystkie osoby chore na raka. Jest ich bardzo dużo w kraju i myślę, że to jest główny temat na chwilę obecną i szczególnie tym ludziom trzeba pomagać.
Czyli dla własnych po prostu tutaj osobistych takich pobudek przyszłaś, aby wspierać wszystkich ludzi.
Tak. Tak, dokładnie.
A tutaj konkretnie może masz osobę, którą dzisiaj wspierasz, czy po prostu masz swoje takie osobiste odczucia, dlaczego tutaj dzisiaj jesteś?
Tak, szczególnie troszczę się o dzieci i z tego względu wiem, że jest bardzo dużo małych dzieci chorych na raka.
Mhm.
Wiadomo, kobiet dużo starszych też jest chorych, ale wydaje mi się, że dzieci to jest no, szczególny.
Taki bardziej przykry temat. Wiadomo, że wszystkich to dotyka, ale jednak dzieci to jest takie najsłabsze ogniwo.
Tak. Tak, znam dużo pielęgniarek, które właśnie mówią, że tego się nie porusza w kraju, ale tych dzieci jest strasznie dużo i operuje się dokładnie zaraz po urodzeniu.
Oj, no to rzeczywiście przykry temat. No mam nadzieję, że film, może nie chcę powiedzieć się spodoba, bo to raczej trudne słowo, ale że rzeczywiście wyciągniemy wszyscy z tego wnioski, aby używać życia i korzystać jak cytryna, bo nigdy nie wiemy, co się wydarzy. Dziękuję ci bardzo za rozmowę. Jeszcze zapytam oczywiście po filmie, jak wrażenia.
Okej, dziękuję ślicznie.